Kalendarzyk niemałżeński. Dorota Wellman, Paulina Młynarska. Paulina Młynarska i Dorota Wellman. Czy jest ktoś, kto nie zna tych pań? Obie możemy kojarzyć chociażby z wspólnie prowadzonego programu Miasto Kobiet, gdzie poruszają ważne i często kontrowersyjne tematy, o których rozmawiają ze swoimi gośćmi. Tak jak w programie, tak też w książce Kalendarzyk niemałżeński jesteśmy świadkami bardzo pouczających i trafnych spostrzeżeń, ale również różnych opinii i dyskusji na poruszone tematy. Książka napisana jest w formie rozmowy pani Pauliny i pani Doroty poprzez pisane do siebie listy. W dodatku lektura podzielona jest na pory roku, a każdy rozdział to wymiana zdań na inny temat. Rozmowy prowadzone są o całkiem błahych rzeczach, takich jak czekolada, wiek kobiet, wróżki, plotki czy też czytanie i audiobooki. Ale również o bardziej istotnych i kontrowersyjnych, jak feminizm, niezależność kobiet, edukacja seksualna, polityka i starość. Jako ciekawostkę dodam, że znajdziemy w tej książce kilka bardzo łatwych, szybkich i ciekawych przepisów, którymi dzielą się z nami autorki. Ciasto czekoladowe, sałatka ze szpinakiem, ryba w szlafroku albo indyk bakaliowy. Prawda, że brzmi smakowicie? Kto choć trochę zna obie panie, ten wie, że są to bardzo inteligentne i mądre kobiety, co da się wywnioskować nawet na podstawie samej książki. Rozmowy są momentami bardzo poważne i trudne, a niektóre bardzo przyziemne, zabawne i lekkie. Obojętnie w którym momencie lektury się znajdujemy, zawsze dostajemy dużą dawkę argumentów i przykładów z życia. W dodatku zostajemy pod koniec każdego rozdziału ze swoimi przemyśleniami i prowadzimy własną dyskusję z samym sobą w głowie. Zdecydowanie książka skierowana jest do kobiet, tych pełnoletnich i dojrzałych, które mają ochotę na chwilę dla siebie. Podczas lektury jednak zapewniam, że przyjdzie taki moment, gdzie poczujemy się, jak gdyby obie autorki siedziały koło nas i dyskutowały właśnie z nami, jak stare dobre przyjaciółki. Nieraz wybuchłam na głos śmiechem, nieraz miałam również ochotę wtrącić się w zdanie którejś z nich i powiedzieć nie, ja uważam inaczej, albo tak, masz w 100% rację. Co mówi samo za siebie i chyba nie trzeba dodawać, że książka jest warta uwagi.
Dodatkowo rozdziały są krótkie i pisane bardzo przystępnym i miłym językiem. Czyta się ją zdecydowanie za szybko. Z przyjemnością sięgnęłabym po kolejną książkę napisaną wspólnie przez obie panie.